Wielki Albert Einstein powiedział kiedyś, że przypadek to jest wtedy, kiedy Bóg przychodzi incognito. Tak przypadkowo złożyło się, że ja zostałem poproszony, żeby powiedzieć o wartościach w biznesie. A zarówno pani starosta, jak i pan prezydent powiedzieli o konieczności zmiany polskiego społeczeństwa. Rewitalizacji nie tylko rozumianej jako zmiany infrastruktury, budynków, dróg, mostów, innych urządzeń teletechnicznych, ale przede wszystkim zmiany rewitalizacji społeczeństwa. W jaki sposób to robić? Na pewno nie poprzez odezwy, listy, publikacje, to jest wszystko ważne, ale przede wszystkim trzeba zacząć od zmiany siebie samego, rodziny, otoczenia, miejsca pracy, później tej społeczności lokalnej, poprzez dawanie dobrego przykładu i zorganizowania się. Jak już wielokrotnie było przez różnego rodzaju instytucje badawcze zagraniczne, polskie podawane, jednym z największych mankamentów naszego życia gospodarczego, ale też i społecznego, w ubiegłym roku o tym mówił tu na pierwszym forum pan wicepremier Piechociński, to jest brak współpracy i zaufania. Zaufanie, jeżeli nie ma zaufania, to nie ma współpracy odpowiedniej. Zarówno pomiędzy przedsiębiorcami, ale też w tym trójkącie biznes, nauka, samorząd. Dla mnie brak zaufania wynika z bardzo prostego powodu, że nie są przestrzegane w Polsce, mimo że jesteśmy in nomine krajem katolickim, wartości chrześcijańskie. Wartości chrześcijańskie, które stanęły u podstaw budowy cywilizacji transatlantyckiej. Prawo w Europie, w Ameryce, w Kanadzie, w Australii to jest prawo oparte na od 4 do 10 przykazania, które nie dotyczą relacji do Stwórcy, którego szanuje każdy, ma prawo i ma tą łaskę wierzyć w Niego i wierzyć Jemu, czy też nie. To są relacje człowieka do człowieka. I teraz, jeżeli ja mam do czynienia z przedsiębiorcą, z którym mam nawiązać kontrakt, to dla mnie jest to ważne, czy on te wartości podziela.
Nie kradnij, nie pożądaj nie tylko mojej żony, ale tego majątku, nie bądź zawistny, tak? Dotrzymuj słowa, dotrzymuj zobowiązania. Nie może być tak, że jeżeli ktoś tych zasad nie przestrzega, to mówimy, nic się nie stało, bo on jest cwany, on jest sprytny. To muszą być konsekwencje i prawne, ale przede wszystkim to, co zależy od nas samych, naszego zorganizowania się przedsiębiorców, wykluczenia takiej czarnej owcy, bo zawsze takie osoby będą, one nawet są w krajach cywilizowanych protestanckich. Jak rozmawiałem niejednokrotnie z przedsiębiorcami z Niemiec czy ze Szwajcarii, to mówię, oni też mają ten problem. To nie jest tak, że u nich nie ma oszustów i złodziei. Tylko tam się rozróżnia, czy ktoś doprowadził celowo, czy niecelowo do upadłości. Jeżeli doprowadził celowo, nie ma powrotu tego człowieka już do biznesu. Nie ma. Wszyscy o tym wiedzą i w ten sposób to następuje. Stąd te nasze inicjatywy Stowarzyszenia Krajowego Forum Parków Przemysłowych i Technologicznych i ostatnio od roku czasu chrześcijańskich przedsiębiorców i menadżerów, szerzej właśnie nie katolickich, tylko wszystkich osób, którzy te wartości podzielają, są protestantami, są prawosławnymi, to jest bez większego znaczenia, żeby wspólnie się organizować, wspierać, dawać dobry przykład. Bo jest potrzebna, tu się zgadzam, rewitalizacja nas samych, po to, żebyśmy mieli zdolność do współpracy. Jeżeli tak to rzeczywiście będzie, to mamy tą niespotykaną szansę, bo w wielu innych elementach nasze życie gospodarcze jest coraz lepiej już poukładane. I o ile, mimo że możemy narzekać, ale ja nie jestem osobą, która narzeka, jest coraz mniejszy problem z kapitałem tym finansowym, bo są różnego rodzaju mechanizmy wsparcia i w oparciu o fundusze Unii Europejskiej i w oparciu o fundusze krajowe i cały system finansowy, to z kapitałem społecznym, i tu ma pani starosta w zupełności rację, jest naprawdę w Polsce jeszcze niedobrze. I to tylko zależy od nas, jak do tego będziemy podchodzić i to zmieniać. Od nas samych, nie oglądając się na nikogo, wciągając we współpracę osoby. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Znaczy trudno się z tym faktycznie nie zgodzić, a szczególnie Państwo, kiedy macie jakiekolwiek relacje biznesowe, to niestety z każdym rokiem chyba widać, że nastąpiła ogromna inflacja wartości słowa.
I te relacje, które są właśnie dzisiaj tworzone w biznesie, one bardziej się opierają na, kiedyś zawsze mówiono, umowę piszę na gorsze czasy, tak? Umowę piszę po to, że jak będzie coś źle, to żebym wtedy miał jakiś punkt odniesienia. Dzisiaj jak gdyby wygląda to tak, że słowo staje się już coraz mniej warte, niestety, i tu musi nastąpić rewitalizacja czegoś takiego, bo bez zaufania, bez kapitału społecznego to żadne społeczeństwo nie wygra, nie ma takiej możliwości.